Elo. Dobra.
Siemanko, tutaj live, y, part dwa z bratem.
Y, Dark Dream, aka zwierzęta najlepsze i, i też polecam do zasubskrybowania kanału Wolf Game. To jest kanał mojego brata. Ale mniejsza z...
Siema!
Tak, polecam.
Pozdrawiam cieplutko.
Pozdrawiam tylko teraz szybka rozgrywka, tak jak zwykle. Mam nadzieję, że będą rozgrzewka dla nas obydwu. Tak?
A umiesz długiego blockdasha?
O nie, muszę block dasha ustawić faktycznie. A ile może trwać taki block dash?
Blockdash?
No?
osiem minut, dziesięć, a teraz już w nieskończoność.
Nie, każda gra ma swój wyznaczony czas. Dobra, gramy? Pierwszy.
sześć, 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 trzy, pięć, pięć.
trzy, pięć, pięć. Dobra, zapraszam serdecznie. Błagam teraz, żeby była ta.
A mogę ci... Mogę ci... Poczekaj, ile osób na live'ie?
Zero.
Ja ci dam... Mogę ci... Będę mógł... Mogę ci coś powiedzieć?
Co?
Chcesz? Ja ci dam taką radę na nieskończony block dash, to nie?
No.
Chcesz rekord? Dam, robimy?
No.
Tylko będziesz musiała mi w trakcie gry dać swój telefon, okej? Dobra?
Okej, ale wiesz, że ludzie mogą później obejrzeć tego live'a?
Ale obiecuję. Co?
A nieważne, dobra. Nie ma nikogo.
Ale chcesz rekord? Chcesz rekord? Zabierzemy.
Ale nie, nie chcę. To na razie, na razie chcę.
Nie, rozgrzewka, okej?
Rozgrzewka, no, tak jak zwykle.
Patrz.
Dobra. Dobra.
Patrz, patrz na mnie. Spójrz na mnie na chwilę.
Fajnie, ej, fajnie gdybyś na twoim telefonie można było puścić muzykę na przykład.
Patrz.
Albo...
Patrz na mnie, patrz na mnie. Rozgrzewka.
<clears throat> Super rozgrzewka.
No dzięki, że...
Ej, przenikłam przez blok, widzieliście to? Ty, ty, ty.
Uuu. A patrz, co ja umiem. Ha.
No, niemożliwe. Też tak potrafię.
Hmm? Masz tą animację?
Nie wiem właśnie, ale chyba mam. Mam pompeczki.
Masz?
Mm.
Ja, mi tylko ich brakuje. Ja bym chciała mieć właśnie pompki.
Siu. Siu.
Bananito!
Banan. <laughs> On ma obsesję na punkcie bananów, mówię wam.
Zaraz zobaczymy.
Ej, masz banana.
Bananito!
Ja mówię, ja już tu przegram.
Jaki?
<gasps> Jaki ski!
I tu nie ruszaj się, nie ruszaj się. Jak są kolce, to się nie ruszaj.
No wiem właśnie.
Ale jaki skill!
Widziałem. Nie, szkoda, że nie było wtedy żadnej osoby na live'ie, nie?
No, ale wy...
Banan.
Ja...
Idealnie jeszcze się ustawiłam, co?
No.
Ale ja nie wiedziałam, ja myślałam, że przegram, a ja normalnie w ostatnim momencie kliknęłam tamto.
Ej, pod blokami byłem.
Ja też.
Ej, obsesja na banany. Zniszczyć?
No zniszcz to. Zniszcz domi, nie! Nie! Tym razem mi się nie... Prawie mi się udało.
Nie, ja będę, ja będę ci to ciągle niszczyć, okej?
Leć za bananem, za bananem.
No patrz, bo właśnie poleciałem. No jak ty tam po poleciałeś, to ja poleciałem.
Bara, bara, bara.
Biri, biri, biri.
Dobra, ale powiedz mi, jak się nazywa Nin... Szefik.
Szefik?
No.
Yy, okej.
Jak się nazywa Szefik? On jest w ogóle w grze jeszcze?
Okay.
Nin, ty jesteś.
Dobra, lecimy. Lecimy, zapraszamy.
On mnie dodał? Dodał mnie? Nie dodał. O tak, zapiszę ci jego nazwę.
Nin. Dobra, uwaga, wpisujemy nazwę szefika. Nin.
Ej, poczekaj, z małych.
Gdzie jest ten znaczek?
Hmm? To źle napisałem.
Nin. Szefik.
Ale nie, to źle.
A tutaj. Tak. Nie wiem, jak on miał.
Ja też nie wiem, jakoś do, go dodałem.
Ja chyba miał. Ja chyba już wiem. Tak. I teraz tu oddzielenie takie.
Nie.
Tak.
Dobra, dawaj, twórz grupę, bo widzom się nie chce czekać. Już w sumie zobacz.
Widzowie zawsze po jakimś czasie dopiero przychodzą.
Nie, dobra, to mniejsza z tym, z tym dodaniem.
Ale ja chcę mieć szefika, bo lubię szefika. Szefik jest fajny. Dobra, później go dodamy.
Jak w grze zobaczę. Mogę ja stworzyć?
No, patrz, wszyscy.
Mogę, mogę.
Nin Ukysa, Nin szefik, Nin... To jest... A nie, ja mam szefika. To jest szefik. Nin, szeryf, Emilka.
A mogę, a możemy na trzydziestu dwóch?
O, Emilka była fajna.
A mogę na trzydziestu dwóch?
Nie.
Dobra, to na dwóch. To na
Dam, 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 pariwa, dam, dam.
dwóch, okej?
A można dołączyć do swoich kolegów?
Co można?
Dołączyć.
Nie. Musisz kod wpisać, żeby dołączyć. Dołącz do mnie.
O. dziewięć, osiem, sześć, sześć. dziewięć, osiem, sześć, sześć. Błagam, dołączajcie ludzie.
Prosimy.
Zawsze trzeba jakiś czas czekać, żeby byli.
No najpierw trzeba takie z pięć, dziesięć... Źle! Dobra, jeszcze raz stworzę, okej?
No, dziewięć, osiem, sześć, sześć. Miało być sześć, sześć. trzy, zero, cztery.
trzy, zero, cztery, dziewięć, dziewięć, zero.
dziewięć, dziewięć, zero.
Wygina to, ciało, mnie tu ciało,
Wyginam się ciało, wyginam się mało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. U nas dopiero byli widzowie po jakichś dwudziestu minutach albo piętnastu minutach live'a.
Nie no, po dziesięć jakiś.
Nie, po dwudziestu. No, był pierwszy widz po dwudziestu minutach live'a. Pierwszy widz to był chyba kiedy było, nie wiem, pięć minut.
O, block dash, block dash, block dash.
A robimy rekord?
Nie, nie robimy żadnych rekordów. To jest rozgrzewka, Dominik. A poza tym pokażemy widzom, jak to się robi. Właściwie możemy im pokazać, przecież to zaufani są widzowie. Chyba. Mam nadzieję. Dominik, chcesz bananek?
Muszę nawet... Tak!
Bananka chcesz?
Chcę!
Masz.
<laughs>
Nie rób tego.
O, mój banan.
Banan! Patrz, banan tam, banan tam leży.
Ja chcę!
Banan!
Ja skaczę z bananów.
Patrz.
Ja mam obsesję na punkcie bananów.
Banan! Banan tam jest, zobacz. O nie, banan zleciał.
Ujo, ale tylko wypadł. A tam banan wypadł.
O nie! O nie, błagam. A ta... O, jest ten... Ja, ja mam skilla do tego normalnie. O, Domin, tam leży banan, bierz go.
O nie, nie, nie trafiłem w banana. I nie chcę w ogóle.
Mm. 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 Mm.
Ej, a ja trikę z bananem zrobię.
Uś.
I postaraj się. Ale jak są kolce, to się nie ruszaj.
No wiem, ale nie zawsze, ale nie zawsze daję radę, wiesz?
To jest łatwiej. Ej, nie wiedziałam, że ty masz jedną emotkę specjalną.
A naprawdę banan jest specjalny?
No, to jest emotka specjalna.
O, dawno tego nie miałam.
Nie, tu, tu!
Nie, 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 nie! Źle zrobiłam. A ty się jeszcze śmiejesz, tak? Nie śmiej się lepiej.
Nie, nie, mówię ci, że tu, tu, tu.
Wyginam śmiało ciało. Wyginam śmiało ciało. Dobra, teraz ja robię.
No.
Robimy blok dash albo, no bo co?
Ile widzów?
Zero. Yellow, yellow. Ty, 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 ty.
To jest w ogóle online.
O, Paweł jest online. A może go zaprosisz go na live'a? Napisz mu na WhatsAppie.
A ja go nie mam w WhatsAppie.
Wbijaj na...
trzy dziewięć dwa trzy dziewięć dwa siedem cztery siedem siedem cztery siedem.
Mogłabym teraz do wszystkich swoich znajomych napisać wbijaj na live'a. Mm. Mm.
Czekaj, nie klikaj, bo może źle.
Błagam, żeby ludzie przychodzili na live'a. Ja proszę, ja się modlę przed telefonem normalnie.
No właśnie. A ja fikołki przed tym telefonem robię.
Znaczy na podłodze robisz, nie przed telefonem. Ja się modlę przed telefonami dwoma. Ja się przed dwoma telefonami modlę do was, żebyście dołączali.
Widzowie, wiesz, że ja gra... Widzowie, a. Ja już nie mogę doczekać.
A będziesz oglądać filmiki czy live'y?
Co?
Będziesz oglądać filmiki czy live'y? Dobra, ja się wyciszę, bo muszę iść do toalety.
Dobra, ja w... Hop!
Ja ci pomagam, okej? O, tu i tu stój w miejscu.
<laughs>
Chyba że będziesz robić takie triki, co ja.
Nie. A może czasami.
No patrz, o tak, naskakujesz na kolce.
Hop. <laughs> Ja, ja już w środku naskakuję na kolce.
O, przenikłem, widziałeś?
No.
I
Trzeba to zrobić bardzo szybko i obok tych pękających.
nie, to nie chodzi, żeby obok pękający.
O nie.
O nie.
Jestem, jestem ekstra. Jestem super.
Tu, tu teraz. Bo tu jest taki, bo tu są, rozbijam.
Uh! Zrób mi to.
Musisz buta kupić.
Baba.
Musisz sobie nowy kupić.
Nie musisz mieć buta, ale... Mm, bo też można to normalnie ludzikiem zrobić, wiesz? Hm, przegrasz pierwszy.
Czyżby?
<gasps> Dobra, ja idę do toalety.
Ej, jakby dobrze, ale wyglądało. Patrz to. Skacz sobie.
Tak, tak, dobra.
Skacz. Nie, skacz sobie. No skacz. A ja takie na głowę.
Nie, poczekaj. Dobra, jestem. Była osoba na live i dała łapkę w górę, zobacz.
Ej, no, no była jedna.
Dobra, robimy to.
No była, ale on... Co to był szefik lub ktoś?
No właśnie nie wiem, ale ja nie wiem, kto jest szefikiem.
trzy cztery dziewięć, trzy cztery dziewięć, pięć dziewięć cztery, pięć.
dziewięć, pięć, dziewięć, cztery. Ale błagam, ludzie, to bardzo rozwija kanał.
Błagamy was. Dołączajcie.
Zawsze, do, dobra, robimy... Będę chociaż, choć co najmniej raz w tygodniu nagrywać live'y. Co najmniej.
I, I widzowie, jutro wbijcie też na mojego live'a, na kanał Wilk Game, bo jutro też będziemy nagrywać z Anastazją.
Czyli tak. Nikogo nie ma, ale okej.
Jutro live o... nie wiem której.
Okay. <laughs> Też sama nie wiem.
Nie wiem, ja tak... Nie no, ja mogę tak z rana <laughs> robić.
Ja mogę od pierwszej w nocy robić, wiesz? <laughs> Ale i tak nie wiem.
A pamiętasz tego swojego shorta? Bawię się w robienie smoków o pierwszej w nocy.
Tak.
<laughs>
A ty to obejrzałeś o pierwszej w nocy?
Nie, oglądam o dwudziestej trzeciej.
Ale naprawdę była w, pierwsza w nocy.
No właśnie, czy, ale ja się zastanawiam, czy ty nie ustawiłeś tego zegarka.
Nie. Ale jak ty oglądałeś to o dwudziestej trzeciej, jak ja to nagrywałam o pierwszej w nocy?
Pim, paro, ba, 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 ba. Pim, paro, ba, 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 bam, ba, ba.
To jest najdziwniejszy live na świecie, nie? Kto lubi nasze... <laughs> Kto lubi nasze live, ręka do góry.
Banan!
Kto, kto lubi nasze live, łapka do góry.
Ja to chcę. Rzuć banana, tylko żeby nie wypadł. Bo ja będę płakał.
Uwaga. Bum! Patrz, banan tam.
Pam. Nie, nie wypadaj. Gdzie?
Banan.
Nie mogę.
Kurde, gdyby nie było tych laserów, bym przeżyła.
A możemy zrobić, a możemy zrobić teraz rekord?
Nie chcę Domin.
Ej, była jedna chyba? Nie.
Nie. Jedna łapka w górę.
Łapka.
Szkoda, że sobie teraz nie mogę zostawić i tak...
O Boże, ja miałam... O nie, ja miałam całe... O nie, znowu się wrobiłam. Znów się wrobiłam. Rozumiecie to? Lava Land. Mam nadzieję, że nikt później tego nie będzie oglądał. A i Dominik... Co? Ja ci... Nie. Dlaczego ja gram z takimi głupimi ludźmi? Boże. Mm. Tak myślałam, że to będzie.
Nie wiem, jak to działa, ale chyba muszę iść w tamtą stronę. Aha. Aha. To jest Dominik jeden dwa trzy. Co? Kot, kot, kot. Dobra, koniec live.